Porozmawiajmy sobie dziś o znęcaniu się nad zwierzętami. W ostatnich dniach pojawił się filmik na profilu Grażyny Rogowskiej. Na tym filmiku możemy zobaczyć, jak jej córka w cudzysłowiu bawi się kotem. Tutaj macie urywki z filmiku.
Co się z nami stało przez te wszystkie lata?
Kacper, ale jesteś maltretowany przez swoją panią.
Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, a dalej jest popierana przemoc nad zwierzętami. Rzucanie kotem jak worek na śmieci i kręcenie kotem jak jojo jest po prostu żałosne i głupie. Jest mi bardzo przykro, że zwierzęta muszą przechodzić przez takie coś. Z jej profilu na TikToku możemy zauważyć, że już sprawą zajęła się policja i zabrali im kota. Mam nadzieję, że kotek będzie miał szczęśliwy dom, a córka trafia do domu dziecka. Oczywiście pani Grażyna pochwaliła się tym, że idzie na trzy lata do więzienia. Moim zdaniem to bardzo zasłużona kara. Jednak trzy godziny temu wstawiła filmik, gdzie dała swojej córce nowe zwierzątko. Tylko tym razem nie kot, ale pies. Mam nadzieję, pani Grażyno, że w tym więzieniu nauczą pani coś na temat zwierzątek. Proszę, rozgłaśniajcie to, aby zobaczyło to największa ilość osób. Dziękuję.